Witam, jestem KacaderTP, a oto i nasz ym, pierwszy odcinek z naszej nowej serii. Yy, nie wiem jeszcze, jak nazwać tę serię, ale spoko. Yy, dobra, nieważne. Yy, tutaj jesteśmy na mapce latające wyspy. No i jak widzicie, jestem na mapie i zacznijmy nasz filmik, że tak powiem. Najpierw wezmę itemy standardowe, trochę drewna. Wezmę tylko jedno najpierw, bo jak umrę, to wiecie. Dobra. Najpierw przejdźmy do rzeczy. Zrobię sobie najpierw workbencha i zaczniemy czytać pierwsze coś. Gdzie jest jeden? Nie, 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 nie. Kurczę, nie ma chyba jedynki. A zaczekajcie, ja zrobię realta. Znaczy zrestartuję. Wejdę i wyjdę na świat. Powinien... O, jest. Zrób wełnę w co najmniej trzech kolorach. A. Chwilkę podgłośnię sobie głośność. Hmm. Muzyka i dźwięk. Muzykę sobie włączmy. trzydzieści albo nie. dziesięć procent może być. Dobra, yy, coś tu jeszcze jest? Owieczka, ale zostawimy sobie ją. Ale wełna się przyda, dobra. Hmm. Przeskoczyć wys wyspy na wyspę. Dobra, yy, zaś... Zaczynajmy. Najpierw zetnę sobie drzewo. Gdzie to mi spadło? Dobra, jest tu. O, nienawidzę tego czegoś, nieważne. Tak, pierwszy odcinek i już liście mi nie działają. Muszę coś zrobić, zaczekajcie. Tekstury wywalam tu. I powinno działać. Fightfullu. O, jest, wszystko. Wszystko działa, dobra. Yy... Łupiemy drzewko. Chociaż nie muszę łupać, bo mam drewno, ale dobra, już wyłupiemy to drewno. Z tego drzewka. Drzewka.
Boże, jak było, było blisko po prostu do spadnięcia. Żebym spadł po prostu, nieważne. Ogólnie będę nagrywał tą serię, nie wiem, raz w tygodniu, w sobotę albo niedzielę. Różnie, jeszcze nie wiem, nie mam zbyt wielu czasu, zbyt wiele czasu, ale no jak będzie czas, no to postaram się wam, dla was nakr- nakręcić odcinek, nagrać filmik, dobra. Hmm. Pół odcinka już chyba od yy, te drewno rozwalam. Okej. Okay. Dobra, później sobie to dotnę. Craftinga już mamy. Bym sobie przeniósł tą skrzynkę, ale dobra. Już. Tu sobie postawię craftinga. Tutaj teraz sobie wszystko wezmę ze skrzynki. I sobie teraz ukradnę skrzynkę, że tak powiem. Dobra. To jest pierwszy odcinek, więc za długo nie będzie on trwał. Super sadzonki się zrobiły. Dobra. Sadzić. Dobra. Co ciekawe, co tam jest. Chwilę. Coś tam widziałem. A, to dobra. Ym, dobra, zacznijmy nasz survival od zrobienia prostych narzędzi. Dobra, najpierw patyki trzeba zrobić. Zapomniałem. Dobra. O, dwa kilowki. Yy, przydadzą się. Lubię płas, placki na wybrzeżach.
Dobra, nieważne. Ym, dobra. Tak, pozbierajmy najpierw kobla. Trochę. Zaraz sobie... Nie było tam lawy, ani niczego. Dobra. Ani wody. Szkoda. Bym sobie zrobił generator kobla, ale nie potrzeba mi. Tym bardziej, że... Jak znam życie... Tym bardziej, że jest tu pełno kobla i wyspek obok siebie. Jak znam życie, będzie jeszcze misja, której będę musiał, zapomniałem. To było dziwne. Zamek. W ogóle gram na tekstur packu Fightful. Taki fajny sobie tekst pack, dobra. Tam będziemy, tam będziemy. Ile surowców. Najpierw sobie to powydobywam wszystko. Trochę tego kobla. I już będę się zbierał po prostu. Powoli, żeby coś nowego zrobić. Chwila. Ym, dobra. Piecyk. I już się ro- le- troszkę rozwinąłem. To już możemy zaczynać. A więc tak, wełna. Nie ma tu gdzieś zwierząt? Bo mi się nie chce robić z tego jajka, z tych jajek. Diamenciki. Dobra. Ym, trzy różne kolory wełny. Jak mam niby zrobić jakieś kolory wełny? Yy, co tam pisze? Zrób w co najmniej trzech kolorach. Trzech kolorach. Oby mi się poszczęściło i bym miał dwie różne owce. Jeden kolor załatwiony. Tutaj jeszcze... Eee, niech to. Wyszedł ten sam. Jedzenia, jedzenia brak. I zapomniał twórca mapy chyba dać mi jedzenie. Dobra, jabłka, muszę czekać. Ej, no naprawdę nie mam jedzenia. Naprawdę nie mam jedzenia. Co ja mam zagłodzić się tu? Dobra. Myślę, że to nie jest aż tak wielki problem. Ale skąd ja mam niby wytrzasnąć jedzenie? E? Tam coś widziałem, jakieś drze- drzewa tam są na dole. Dobra, nieważne.
Dobra, nieważne. Ym... Naprawdę, jakby tu zdobyć jedzenie. Najpierw wykarczuję to drzewo, może zaczną spadać yy, te jabłka. Yy, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, po prostu. Nie panikować. Nie, nie wolno panikować. Niestety. Właściwie to dobrze. Nie lubię takich wielkich drzew. Jeszcze jakiś piak na pewno tu jest. Pniak. Mówiłem? Niech to. Tam troszkę drewna nie zaszkodzi, żeby spadło. Tak, tylko teraz skąd wezmę? No żadnych jabłuszek. Marnuję sobie siekierę. Ej, tam jest jasnogłaz. Zawsze coś. Kurczę. Ile? I teraz pójdę do tego jasnogłaza. Bliżej. Bliżej. Tak, wiem, narażam. U, jabłko. Swoje życie na jakiś jasno... O. Głaz. Jej! Jasnogłaz. O! Myślałem, że tam widziałem jabłko. Dobra. Było blisko, było blisko, było blisko do śmierci. Tutaj sobie postawimy jasnogłaz, bo jeszcze mnie tu jakieś mopki zaatakują i będzie klapa, lipa. Tak, wiem, lipa to jest drzewo, ale też jest takie słowo. Nieważne.
Hmm. Lawa. I co? Jedzenia zero, było tylko jedno. Zrób łóżko. To to już se zaraz zrobię. Zabij pająki. Creepery. Trzy pająki. Trzy, trzy i trzy creepery, dobra. A to będzie zaraz załatwione. Jeden creeper, ale i tak nie mogę tak wyruszyć bez jedzenia na walkę. Nie dali mi jedzenia. Żadnych nasionek, żebym mógł. Ej, w ogóle nie znam zasad tej mapki. No dobra. Kurde. No dobra, coś wykombinuję z tym jedzeniem. Jak to coś, to nie będę miał wyboru, będę musiał zcheatować, no bo skąd wezmę jedzenie? Twórca mapki nie pomyślał o jedzeniu. Dobra, no to już się z wami żegnam. Cześć i na razie.